No cześć, jestem w drodze powrotnej. To jest ten wiadukt, który mnie blokował. Kiedyś tutaj tą boczną dróżką wjeżdżałem. Musiałem to wszystko objeżdżać, to praktycznie były dwa kilometry. E, tak daleko to zablokowali. No, a widoki tu są przednie. W ogóle krajobrazy są zaje fajne. Ym, mam szczęście, że jestem jeszcze w takiej dość ulesionej okolicy, bo ci, którzy zupełnie w dużych miastach y, mieszkają i nie mają ani parku, ani nic więcej, tylko betonozę, to ja im współczuję. To bym już dawno miał jakiegoś burnouta, a tutaj z tego po prostu czerpię energię. Z tych lasów, pól, łąk. Niesamowite widoki, jak widzicie. Przepięknie. Także pozdrawiam z tej kolejnej migawki. Dalej pracuję nad kondycją i jakimś tam lepszym fitness. Hej.